Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z aktualizacji oczywiście Króla Romantyki. Od razu jeśli e, chcę uprzedzić, jeśli będę strasznie spokojna, czy coś tak wiecie, e, nie do końca będę e, myśleć, to przez wczesną porę. Ja wiem, że dla niektórych jest to normalna pora, e, dla mnie jednak jest to jeszcze środek nocy, ale zobaczyłam, że jest, więc od razu sobie szybciutko dla Was nagram, więc mamy pewność, że się nie rozgadam za bardzo. E, o kuźwa. Co to jest? O, o panie. Czemu nikt mi tego na początku? Ej, excuse me, ale ja bym chciała... Ja chcę to... Kurczę, nie wiem, to chcę... I co, że nie będę mogła w inne grać, powiedzmy to. Nie chcę, żebyście zapamiętali moje wybory. Ja chcę... Po co dałam pikantne, teraz będzie więcej takich historii pewnie. Oh shit. To, dzięki. Ej, oddajcie mi... Poluję na ciebie? Ej, ja myślę, że nikt z was się nie obrazi, jak w pierwsze co nagram, to zaraz wam pokażę oczywiście wyniki ankiet, ale halo, ja chcę inny motyw. O. Dzięki. Jestem przyzwyczajona do tego raczej. Eee... What the fuck? A ja jestem tak zszokowana, że nie mogę, nie? Myślę, że nikt się nie obrazi, jeśli na pierwszy rzut pójdzie poluję na ciebie. Wow. I w sumie nawet dzisiaj, wczoraj wieczorem myślałam nad tym, um, czy nie zacząć na szybko jakby drugiej ścieżki, a poluję na ciebie szybko skończyć, tylko że nie wiem, jak będzie tutaj to działało, czy to też jest kontynuacja, tak jak w Sekrecie Niebios. Ale to zobaczymy. Mm. Dobra, let's see. E, o, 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 właśnie zobaczyłam, że również ideał doczekał się już kontynuacji, bo był przez pewien czas nieaktualizowany. No, ale droga Walkirii jak nie miała, tak nie ma. Miłość z gwiazd, miłość z gwiazd y, też się doczekała kontynuacji, okej. Chyba tyle. Okej, okej. Nieźle. To ja już sobie to nakliknę, żeby mieć um, na uwadze i przejdziemy do ankiet. Okej, i jesteśmy przy wynikach ankiet. Od razu mówię, że daty, boże nie daty, tylko godziny na górze będą się różniły, ponieważ gdyż iż um, Są to screeny. Robiłam sobie screeny e, i jeszcze chciałam powiedzieć, że pierwsze odcinki pojawią się w momencie, jak pojawi się e, solucja, bo ja bez walkthrough ani po prostu palcem nie tknę tych odcinków, e, ponieważ doskonale wszyscy wiemy, jak bardzo nieintuicyjne są odpowiedzi, a myślę, że nikt nie chciałby, żebym zaszkodziła fabule. Okej, let's see. Mm, wyniki bardziej interesują nas dokładnie te. Zachowałam sobie specjalnie po to, żeby nikt mi nie zarzucił, że e, wymyślam sobie coś, czy wybieram historie, które mnie odpowiadają. Bo e, jakbym miała nagrywać to, co mi odpowiada, to nagrałabym Po cienkim lodzie, po pieśni o Czerwonym Nilu, może Sekret Niebios dwa, który w tym głosowaniu wygrał, jak widzicie, i to pra- praktycznie przewagą. Następnie mamy drugą ankietę. I wyniki drugiej ankiety również były, jakby spodziewałam się tego, że pieśń o Czerwonym Nilu wygra. Um, więc będzie nagrywana w kolejności e, trzeciej, powiedzmy, bo chcę jednak nagrać na pierwszy rzut Poluję na ciebie dwa. Nie spodziewałam się tego w wersji językowej polskiej i to tak szybko. E, w trzeciej ankiecie wygrało Róża Pustyni też olbrzymią jakby przewagą, przy czym chcę zaznaczyć, że ta ilość głosów jest taka mała, ponieważ te ankiety zostawiałam na dwadzieścia cztery godziny, max dwadzieścia osiem. Jak zresztą widzicie, po godzinie jest wczesna godzina um, i różne poziomy baterii. Um, i, i później już e, troszeczkę, e, wstyd się przyznać, ale zapominałam o tych ankietach i kiedy zostawiałam je na około dwa dni, no to wtedy faktycznie głosowaliście e, prężniej. E, mimo wszystko piszę ten dzień temu, ale wiecie, było... No. Tutaj już mieliśmy bardziej taką wyrównaną walkę. Niemniej jednak cieszę się, że wygrało Kali e, spośród tych wszystkich, bo jest to mega dobra historia i, i niedługo biorę się za jej nagrywanie z, dźwięk, z głosem, przy czym zastanawiam się, czy to w ogóle ma sens, bo nikt nie, znaczy nikt, mało kto ogląda te odcinki, więc a, szkoda mojego głosu po prostu. Więc dajcie znać w komentarzach, czy oglądacie odcinki z głosem, czy czekacie na nie, czy nie, po prostu. Nas, aha, w tej ankiecie piątej miałam dylemat, no bo jak widzicie dwadzieścia trzy głosy i dwa te same wyniki, więc zdecydowałam, żeby nie robić kolejnej ankiety tylko dla tych dwóch historii, to ułożę je po prostu w porządku alfabetycznym, co zaznaczyłam w akapicie, powiedzmy, że wielkimi krokami to jest pierwszy akapit, co zaznaczyłam w akapicie czwartym. Możecie sobie przeczytać i idziemy do wyników ankiety, ankiety szóstej, ale historii siódmej wygrało Poprzez płomień i burzę. Jestem bardzo z tego powodu niepocieszona, bo nie lubię tej historii, w sensie uważam ją za nudną po prostu.
Moim zdaniem Po cienkim lodzie jest ciekawszy, ale na waszą, jakby idę za waszym głosem, będę nagrywała poprzez Płomień i Burzę, a później już, nie wiem, albo będę robiła dalej ankiety, które historie chcecie, um, albo będę robiła to, co zostanie po kolei. Ankieta siódma i ostatnia, która, która nawet nie doczekała dwudziestu czterech godzin. Mm, wyniki jej, of course, są takie, że wygrały Serce Trespi i, e, i pójdę za tym, że Serce Trespi, potem Po cienkim lodzie myślę, później Teodora, popatrzę sobie właśnie na tę ankietę, a później po kolei wszystko na spokojnie, ale jeszcze zaraz pokażę coś dla miłośników y, tej historii. Znajdujemy się w playliście e, Serca Trespi. I dla miłośników mam nagrane trzy odcinki, jeszcze jeden niezmontowany, e, także na spokojnie nawet będę mogła Wam e, gdzieś randomowo wrzucać te odcinki e, przed, e, razem z filmikami z aktualizacji, tak żeby najnowsza aktualizacja tej historii pojawiła się w niedługim czasie. Mój osobisty, jest bardzo fajna historia, mega ją polubiłam, bo czasem gdzieś tam zdarzy mi się coś przeczytać, jak y, nagrywam, niedużo, tyle co jestem w stanie urywki jakieś zobaczyć. Um, jestem w stanie, jakby trudność sprawia mi to, że ta historia jest tak długa, tak rozwleczona i jakby chmurki tekstowe są strasznie długie e, i ciężko się to liczy. To nie jest tak, że liczę sobie do sześciu sekund, tylko czasem muszę liczyć do dwunastu sekund. E, to można podzielić, tak? Czasem jest tych szesnaście sekund. I jakby w pewnym momencie człowiek się gubi. Dlatego za tą, jakby nagrywaniem tej historii nie przepadam. Niemniej jednak um, widzę, że chcecie, więc a będziemy też w tę stronę szli. E, dobra, ode mnie na dzisiaj to tyle. E, dajcie znać w komentarzach, na którą historię czekacie e, najbardziej. Być może nie załapaliście się na ankiety, albo w które historyjki wygracie. Whatever. Piszcie śmiało, piszcie też na temat odcinków z głosem, czy w ogóle mają sens. A ja nie wiem, chyba wstawię do montażu ten filmik i idę spać, bo po prostu mam nadzieję, że tego nie słychać za bardzo po e, tym odcinku. Ale autentycznie nagrałam go z zamkniętymi oczami, e, licząc na to, że się nie rozbudzę. <laughs> Dajcie znać, czy też tak macie, że na przykład jak idziecie, idziecie do toalety w nocy, to macie zamknięte oczy, żeby się nie rozbudzić. Jakby to miało sens. Ja na przykład w ogóle świateł nie świecę, więc mogłabym iść z otwartymi oczami. Ale to, jakby wiecie, to już jest nasze ludzkie wymysły. Okej, ja kończę. Do usłyszenia, być może w odcinkach z głosem, być może nie. Chyba zrobię ankietę, więc zapraszam Was w najbliższym czasie na kartę społeczność, na ankietę na temat odcinków z głosem i zapraszam niedługo na odcineczki już stricte z Klubu Romantyki. Cześć, pa pa!